Witajcie. Słuchajcie, w dalszym ciągu, w dalszym ciągu na stole ten gramofon wczorajszy, który pokazałem, że tutaj ta automatyka, wszystko ruszyło, wszystko działa, ale okazało się, że jeden kanał, jeden kanał nie gra. Jeden kanał w nim nie gra i właśnie teraz ja już go trochę rozgrzebałem. Ja go trochę rozgrzebałem i słuchajcie, to jest ta płytka, która jest wyciągnięta z tamtego poprzedniego modelu, gdzie będziemy ją podmieniać i zobaczymy, czy gramofon ruszy, czy tutaj mamy przyczynę awarii, czy w czymś innym, ale to przejdziemy za chwilę. E, więc tak, e, mówię, e, jak to wygląda. To jest e, wszystko na zaczepach, to jest Plastic is Fantastic ten gramofon, powiem szczerze. E, słuchajcie, więc tak, e, ściągamy talerz. Pierwsza kolejność. Pierwsza kolejność. W pierwszej kolejności ściągamy talerz, w drugiej kolejności ściągamy ten przedni panel. Przedni panel ja już mam tutaj na wierzchu. On jest pod spodem przykręcony dwoma śrubami tutaj. Czyli po prostu do góry nogami podnosimy gramofon, odkręcamy dwie śruby, delikatnie podważamy, wyskakuje z zaczepów. Po prostu na samych zaczepach, nic więcej nie odkręcamy. W dalszej kolejności ściągamy, ściągamy ten tutaj panel górny, który się tutaj znajduje. Również od spodu mamy taki duży kanał w tym gramofonie, jest jeden zaczep, ściągamy zaczep, z drugiej strony mamy drugi kanał, kolejny zaczep, podważamy śrubokrętem, panel nam schodzi. Nic skomplikowanego. No i jak widzicie, wszystkie flaki mamy na wierzchu. I teraz tak, bierzemy miernik, znaczy bierzemy, biorę miernik w rękę i muszę zobaczyć, dlaczego ten jeden kanał mi nie działa. Ja po prostu do każdego pina miernik mam na brzęczku, do każdego pinu zerknę, o co kaman. Dobra, tutaj mamy przepływ. Kolejny kanał, mamy przepływ. Ko- kolejny kanał jest przepływ. Kolejny kanał jest przepływ. Jeszcze zobaczymy, czy jakieś dziwne zwarcia nie występują. Nie, to nam brzęczy ten jeden, to nam brzęczyć powinien następny. Któryś z tych pinów? Nie, nie, to jest masa, przepraszam, głupoty gadam, masa ramienia, także... Dobra, to mamy do tego.
Tu mamy ten i jeszcze pierwszy mamy ten. Dobra, czyli tak, jeżeli chodzi o kable, które są w ramieniu, przechodzą nam tutaj do tej płytki łączącej. Nie widzę, żeby coś... Masa ramienia również nam brzęczy. Czyli prawdopodobnie mamy problem z kablem cinch, chociaż jeszcze zerkniemy teraz tak. Widzicie? Ten kanał mi właśnie wczoraj nie działał i nie mamy przepływu na ten kanał. Czyli nic skomplikowanego, musimy wymienić te kable sygnałowe typu cinch. Są do wymiany. Dobra, czyli tutaj to już dowiedzieliśmy się. Teraz e, zajmiemy się tą płytką, podmienimy ją i zobaczymy, czy ta płytka z tamtego gramofonu, którego kupiłem wcześniej, jest sprawna. Czyli ja tak, zabieram się tutaj za rozkręcenie. Mamy również dwie śruby, dwa zaczepy, płytka jest na wierzchu. Także myślę, że też nic skomplikowanego.
Auf dem Fußballplatz braucht man ein breites Kreuz. Das gilt nicht nur für die Spieler, sondern vor allem auch für die Schiedsrichter.
A tutaj jeszcze dwie śruby do przycisków.
Für die geht's, und zwar schon in der Regionalliga, oft so dermaßen zur Sache, dass gerade viele Neulinge nach ein paar Spielen wieder aufhören, weil sie sich überfordert fühlen. Und da probiert der Bayerische Fußballverband jetzt eine wirklich schöne neue Idee aus.
Dobra, czyli tak. I teraz tak, wypinamy sobie tą płytkę.
Die oft noch jungen Nachwuchsschiedsrichter begleitet für den Start ein erfahrener Kollege, der ihnen mit Rat und Tat zur Seite steht.
Jeden zaczep,
Wie du die Regeln auslegst, ne?
drugi zaczep.
Die das machen möchten. Die anfälligen Spieler habe ich mir schon alle rausgesucht, sehr schön.
Eine kurze Besprechung noch vor dem Anpfiff.
I tutaj jeszcze te mamy bodajże trzy zaczepy, które również musimy zwolnić.
Es ist N S-Tag am Samstagnachmittag in Grafing. Verwandlung des T S V Joel Demirel.
Już nie pamiętam, jak ja to rozbierałem w tamtym.
Gleich wird Kenan Demirel die Teams auf den Platz schicken.
Już nie pamiętam.
Das wird wahrscheinlich, denke ich mal, ein intensiveres Spiel.
Der siebzehnjährige G P K blamiert sich mit den Gleichaltrigen in beiden Anstoßplatz.
Tu jeszcze mamy jeden. Słuchajcie, tak, i tutaj mamy już polutowane.
Helmut Grohmann stellt sich derweil draußen hin.
Musimy to całe wygrzebać. Ja sobie tu zerknę.
Die beobachtet, was sein Schützling Demirel versuchen.
Słuchajcie, te zaczepy ściągałem w takim razie tak, przyciski ściągam osobno,
Er ist Pate für Nachwuchsschiedsrichter.
Die Regeln kennen sie alle, aber wenn sie alleine auf dem Platz sind und wenn man mitbekommt, was in den unteren Rängen sich die Schiedsrichter anhören müssen, von den Spielern, von Zuschauern, von Trainern, dann sagt sie sich, warum soll ich mir beim Einsatz so beleidigen lassen, so aggressiv angegangen werden?
czyli te trzy zaczepy mamy do przycisków, tych tutaj przednich. Czyli już się będziemy tego pozbywać. Jeszcze jeden. Mamy przyciski na wierzchu. Dobra. Odkładamy i teraz co my tu mamy dalej, żeby nam to całe wylazło?
Das ist das Spielmodell. Und dem wollen wir entgegentreten und dem wir
Czekajcie, ja sobie tak zerknę od spodu, czy coś nam tutaj...
die einfach Erfahrung haben.
Aha, od spodu mamy również dwa e, zaczepy, które po prostu zwykłym śrubokrętem musimy
Auch Felix Demirel später einen Meter hinter der Seitenlinie. Er ist mitunter Taxifahrer für seinen Sohn.
podważyć. Raz
Wenn Bis jemand erzählt hätte vor einem Jahr, dass er als Fußball aktiv aufhört, um als großes Genie zu werden.
Nie wiem, czy ta strona, czy tamta strona.
Nachdem er selber mit seiner Personalgeschichte sein zum Einfluss, wo er unbedingt selber werden, Augen von Das war Spielfeld auch schon immer.
Dwa. Płytka na wierzchu. Mamy płyteczkę na wierzchu i teraz tak. Odpinamy zwykłe te przewody.
Die erste Hälfte läuft relativ unproblematisch. In der Halbzeitpause holt Helmut Grohmann drei zu sieben.
Raz.
Haben aber aber die Zeit gemacht. Ja, bei dem Einwurf, den du zurückgepfiffen hast, wegen der Verletzung vom Tor.
Schiedsrichterball statt den Einwurf zu wiederholen. Es sind die kleinen Details, die dem erfahrenen Ehemaligen auffallen. Und Kian Demirel hört aufmerksam zu.
Schiedsrichter bin ich geworden, weil ich selber als Spieler immer mitbekommen habe, wie Schiedsrichter behandelt werden, also Richtung der Schiedsrichter gesprungen sind und beleidigt wurden und so.
Tutaj podważamy sobie takie zabezpieczenia. Akurat ten jest, trzymał nam całości.
Dann habe ich mir gedacht, das ist mir jetzt zu viel, ich will jetzt selber Schiedsrichter werden. Ich will dafür kämpfen, dass Schiedsrichter Respekt bekommen.
O, dobra, jest odbezpieczony. Mamy płyteczkę na wierzchu.
Und dann muss er einfordern in der zweiten Halbzeit.
No to co?
Rote Karte.
Długo nie będziemy czekać.
Erste Ehren jeweils zu, und zwar für den Trainer.
Wkładamy płytkę, w której mam podejrzenie
Im Vorhinein hat er ihn beleidigt, weil ich ihn da schon eine rote Karte geben wollte.
awarii. Tylko podejrzenie.
Und dann im Nachhinein wollte sich der Spieler, der ähm, ihn hat, nochmal entschuldigen und dann schubst der Trainer ihn dann nochmal weg und da war dann
Jestem bardzo ciekawy. Ale jeszcze w tamtym gramofonie zrobiłem pomiary i powinienem mieć dwa różne prądy w
rote Karte.
Zumindest zwei Leistungsprüfung schaffen.
transformatorze, a mam jeden taki sam, także też sprawdzimy później.
Roman kann sich freuen, dass er als Vater wieder einmal nach oben gebracht hat.
Przepniemy tylko zasilanie, szybka masa i zobaczymy, czy transformator też nam ruszy.
Super Geschichte. In der kleinen sportlichen Ecke unterwegs.
Dobra, ja włączam ten grajek do sieci i zobaczymy, czy coś mu się tutaj będzie świeciło, mrugało.
Ohne Diesel sechs Kilometer gewonnen. Weiterhin jemand da ist, der eure Spiele pfeift.
Czy coś tu świeci? Nie wiem, gdzie tu play był jakikolwiek. Nic się, słuchajcie, nie dzieje. Nic. Zero jakiejkolwiek reakcji. Zobaczcie. Czyli tak jak myślałem, tutaj ta dioda mi się bardzo nie podoba. Ale, ale podepniemy jeszcze, wyłączę go z sieci. Się noga przerywa. Podepniemy jeszcze i damy jeszcze raz tą płytkę, która jest tutaj. Raz. Dwa. Dobra, to jest ta stara i teraz wjeżdżamy z tą nową. Słuchajcie, modele wszystkie są te same, także tutaj jakieś tam różnice raczej nie powinno być. Zaraz jeszcze poczytamy coś tutaj na tych urządzeniach.
elektronicznych. Dobra, stara płytka jest włączona i teraz jeszcze zobaczmy, czy coś nam się różni. Nie, słuchajcie, osiem pięć zero pięć, tutaj ten układ scalony. To jest wszystko to samo. Wszystko jest to samo, niczym się ta płytka nie różni. Niczym. Tylko tak jak mówię, ta jest taka tutaj podsmolona troszeczkę i ona tak trochę mi się nie podoba. Dobra, ale teraz zobaczmy, czy głupoty nie gadam. Widzicie? Gramofon ruszył, dioda świeci, ramię pracuje. Mhm, winda, winda się opuszcza, podnosi, nie ma problemu. O, zobaczcie. O, a teraz nie ma talerza, także tutaj też te cykle mu się pochrzanią. No ale dobra, wyłączamy go. Tu był bodajże stop, start, stop, pierwszy. Dobra. Ech. Jeszcze raz podepniemy tą płytkę, jeszcze raz. Dobra, wyłączam go z sieci, czyli tak, zasilacz raczej tamten mam w porządku. Jeszcze, żeby upewnić się, to wiecie, dwa razy lepiej. Podpinamy tą samą płytkę. Ja jeszcze zobaczę tutaj pod spodem. Słuchajcie, to wszystko wygląda. No jedyny ten element, który, o nim mówiłem, zobaczcie, tutaj ta płytka też jest nawet tutaj na tym zasilaczu taka już ma zmieniony kolor. Mam nadzieję, że nie my, że się nie mylę, ale no w stu procentach nie jestem pewny. Dlatego wrzucimy jeszcze raz. Dobra, i włączamy. Włączamy. Tak, ta lampka mi tu mruga. Słuchajcie, start, przycisk pierwszy.
Mehr Musik, mehr Abwechslung.
To miernik, nie gramofon także. Słuchajcie, brak jakiejkolwiek reakcji. Hmm. Nic. Czekajcie, wyłączę radio, bo tutaj nie wiem, czy to coś tą płytką zahaczam, kablami, czy coś mi tu jakiś dźwięk wydaje.
Nie, jest totalna cisza. Dobra. No to co? Składam go, zmieniam te kable, jakieś tutaj cincze znajdę, po prostu najzwyklejsze kable wrzucę zamiast tych. Masowy jest osobny, także on zostaje, nie ma problemu. A tutaj tego, wy-, tego wypinam. Tak. Czyli ta płytka, dobrze podejrzewałem, coś jest nie tak. Dobra, wkładamy jeszcze raz tą. Ok. No i co, jedziemy, ostatnia próba, jeżeli to już na tym wszystko działa. Start. Pierwszy, proszę bardzo. Gramofon żyje. Gramofon żyje, ma się dobrze. No to dobra, dajemy mu stop. No i dobra. Czyli tak, yy, składam tą płytkę w odwrotnej kolejności jej rozbierania. Yy, wymieniam kabel sygnałowy, yy, ponieważ jeszcze, jeszcze sobie zerkniemy, żebym ja głupot nie opowiadał jakiś. Tak. No i co? Bateria w mierniku mi wysiadła. No nie rób mi tego. Och, Boże. Jeszcze raz sprawdzimy, bo tutaj tak. A jeszcze sprawdzimy sobie inne. Zobaczmy sobie masę sygnałową. Też ten czerwony tutaj w ogóle nie ma jakiegokolwiek połączenia. Zobaczmy. Biały, biały jest. Biały nam śmiga i ten kanał nam grał fajnie wczoraj, mig przynajmniej. Dokładnie. Biały i jeszcze raz, może tutaj zaśniedziało jest, coś mi tu, nie wiem, nie styka, zobaczmy. Nie, jest totalna cisza tutaj na tym.
Mm, nic. Ten kabel leży. Ten kabel leży, ale jeszcze tak. Od ramienia mi tutaj dochodzi, tak, żebym nie szukał. Tak. Dobra, od ramienia nam tutaj do, do kabla sygnałowego e, wszystko ładnie śmiga. Czyli już wiemy, co będziemy robić. No, będziemy wymieniać ten kabel. Tutaj odkręcamy tą śrubę. Zwolnimy kable. Powiem Wam, że już pełna automatyka w tym gramofonie. Pełno elektroniki, jak widzicie, ale co za plastik. To szok. No byłaś, żeż Jezus. Jest. No i tutaj ten kabel już będziemy mieli go na wierzchu. A wiecie co? Jeszcze sobie zerknę na uziemienie. Na masowe. Czy tutaj też wszystko jest tak, jak ma być? To teraz tak. Ramię mamy i teraz zobaczmy na wyjściu. No jest w porządku. Dobra, czyli tylko mamy kabel sygnałowy w kolorze czerwonym, prawy. Nam coś gdzieś coś przerwał się, albo no trudno mi powiedzieć. Dobra, nie będę Wam zawracał głowy. Wymieniam kabel tutaj, tak jak widzicie, tylko przelutować trzeba te kable masowe zostawiamy, zakładamy, w kolejnej odwrotności składamy, gramofon gotowy, gitara gra. Dobra, czyli tutaj i przynajmniej dowiedzieliśmy się, że mamy problem z tego samego modelu poprzedniego. Problem z tą płytką i tak jak mówię, tutaj ta mm, dioda, ja ją zamawiam, ona mi się nie podoba i mam nadzieję, że to ona e, tutaj spowodowała, spowodowała ten problem. Dobra, także już nie zawracam Wam dzisiaj głowy. Do czegoś udało nam się dojść. Także gra. No to trzymajcie się i miłego dnia Wam życzę. Hej.